Nordowie! Nordowie!
No to skoro mu nie chcesz pomóc, to powinieneś móc grać dalej.
Tylko że mi zawracał głowę i nie patrzyłem się na monitor. Dobra. Standardowy ekwipunek. Wbiję się do Nordów.
Już dawno.
Chodźmy na dół.
Mhm.
Chodź. Na głowę mi wylądowałeś.
Nie lubię jeźdźców, więc
Kurde, swojego trafiłem. Ała!
przyzwyczajenia ich.
Strzelec!
Wow, konny.
Jezu, on pochodnią walczy. I zabił mnie.
No, przywaliłem, znaczy nie drasnąłem go.
Zdejmę sobie te wszystkie śmieci, które mam na głowie.
Dobrze.
Tutaj.
Idę na strzelców. A i dupa, dostałem heada.
Dobra, wreszcie mogę myszką normalnie poruszać.
To nie heada.
<sighs> trzynaście sekund jeszcze do odrodzenia.
Ja położyłem trochę dłużej, więc jeszcze siedemnaście.
trzy, dwa, jeden. No, dziękuję.
Ja sobie puszczę jakąś muzyczkę tutaj. A, katakumps będzie.
Kurde, znowu swojego trafiłem. Jestem... Aj, źle blok. Shit happen. Kurde.
Już nie żyjesz?
Za dawno na multi nie grałem, a za bardzo się rozleniwiłem przy botach.
No nic. Jak mi zajebał? A tak prosto mogłem przeżyć.
Wiesz, podczas walki z botami można właściwie stać w miejscu i walić toporem w jedno miejsce, a oni wszyscy zginą, więc...
No jak walczę z botami, to ja nie biorę armii, ja sam szturmuję zamek. Najlepsza zbroja, najlepsze uzbrojenie i sobie wbijasz. O, idą drabiną.
Mm, widzę. Kurde.
Kolejny dead. Ale mi zawalił. Ale przeżyłem.
No chodźcie tu.
To strasznie prości są.
Zgadzam się. Dobra, atak odparty.
Gdzie ty jesteś?
Ale mają zeza.
Bo my sobie zaszturmowaliśmy ich obóz i ich mordujemy.
My też!
O, przegrałem.
Mamy dwuosobową armię. Gościu próbuje napiąć kuszę i ciągle przed nami ucieka. <laughs> O mój Boże, no chodź tu, chodź tu. Kurde. Chłopie, życia nie ma, dlaczego przede mną uciekasz? The fuck? Dobra. Hmm. Zabiłem pięciu, zginąłem trzy razy. No, dobra.
Kontrol nas obraża, kontrol nas obraża. A najlepsze jest to, że wyzywa nas gościu, który zabił tylko jednego człowieka, ginąc trzy razy. Hmm.
Hmm. Różnie się zdarzają.
Tam są dużo wrogów.
Tam gdzie wchodzę? Wiem.
Tam jest jeszcze więcej wrogów. Dobra, pomogę ci. Czemu nie? No idź tam. Idź, idź. Zabijemy ich wszystkich.
<laughs> Kurde.
Czemu te drabiny są takie...
Źle blok! Fuck.
Wow, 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 wow.
Dobry gość jest.
Zleciałem! Zabiłem go, ale zleciałem z drabiny i się sam zabiłem.
Bywam.
Ja już widział tą epicką akcję. Wiedziałem, że zginę, że tutaj na, na drabinie, więc spadłem z niej i w locie go w dupę walnąłem. To poświęcenie, ale nie sądziłem, że umrę od spadku.
Z takiej wysokości na pewno.
No, czy ja wiem. Taka wysokość, czyli co?
Do szeregu stali dwa razy od niego. Ile miałeś życia? Jedną trzecią?
Niecałe dziesięć metrów, nawet nie. dziesięć, kurwa, z pięć.
No weź nie wymagaj za dużo swojej postaci. To ona nie jest Altairem ani Ezio, że potrafi skoczyć z dziesięciu metrów i nie połamać swojej nóg ani nic w tym stylu.
Ale jest w leciutkiej zbroi i jest zajebista. W końcu Tosaka. Ona kurwa spadała z wieżowców i przeżyła.
Poczekaj na mnie.
Shit!
Czekaj na mnie, bo umrzesz. Motylem jestem. No ale mi przyjebał w łeb. Jak go zabić?
Oj! Jest was za mało.
Ach, oczywiście najprostszy możliwy sposób na zabijanie wrogów, czyli wjebanie się między pięciu.
Ała!
Ta gra jest zajebista pod tym względem. Machasz na oślep toporem i zabijasz wszystkich, bo, nikt, bo każdy się boi ciebie uderzyć, żeby nie walnął swojego.
No cóż.
Niech żyje logika. No ale jak grałem na takim pojebanym serwerze, normalnie byś rozciął swojego i dupa, no co, idziesz dalej. A tutaj nie, bo walniesz gościowi w głowę, to sam, sama ci głowa odpada. No okej, no kurwa, gdzie mi się wpierdala? LOL!
Realistyczne.
No, no i mój, no i trzech moich. I z...
O mój Boże, gdzie ja się zrespiłem? Dlaczego ja się zrespiłem na dachu?
zabił mnie gościu z francuską flagą. Idę się pociąć.
Wstydź się!
Ale upokorzenie.
No. <coughs> Seppuku musisz popełnić. Być swoim sekundantem? What the fuck?
No to on, to on mnie zabił. Widzę, że nie tylko mnie.
Dobra, możemy się nawzajem sekundować.
Mhm, tylko nie wiem, gdzie ty jesteś, to ty umarłeś, to tyle to wiem. Oj, super, kuszą mi to chcieli przyjebać. Znowu on! Nie! O dobrze, to inny go zdjął. Ha!
Dobra.
Na hita ci miałem dziwko.
Res, gdzie jestem, gdzie jestem, gdzie jestem, mój Boże.
A!
O, wrogowie.
Rzut.
O, masa wrogów. Ja i znowu się pomiędzy nich wbiłem wszystkich.
No gdzie nasza asekuracja? Masa wrogów. No jestem tutaj po przeciwnej stronie. Musimy dojść do siebie przez górę trupów.
Kurde.
Lol, ile tu ludu. Kur...
Ała! Wow!
Lol, gwałcą. Kurwa. Chuck Norris pierdolony. Gdzie są ludzie?
Ej, słuchaj, jak się skoordynowali.
Przeżyłem. Zostałem toporem na oślep, kurwa zraniłem wszystkich, ale przeżyłem. I w swojego. No zabiłem. Suwaj, kurwa, dupsko. No i swojego, no gdzie się wpierdala?
Tym. Teraz stracimy flagę tak w ogóle.
Teraz to mówisz?
Teraz zauważyłem. Czy człowiek o niku Camper nie jest podejrzany?
Nie. Czemu tak uważasz?
Jaka rzeź?
Ała!
Gdzie jesteś?
Zginąłem.
No i co z naszą asekuracją? No znowu ludzie.
O, wygraliśmy.
Ho, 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 ho.
<laughs> Niesamowite.
Jakimś cudem.
Dobra, idź, gdzie ty jesteś? Jesteś tu gdzieś w pobliżu?
Tam, gdzie powinien się zrespić każdy wojownik. Na wieży łuczników.
To chodź tu na dół do mnie. Do tej głównej drabiny.
Gdzie ty jesteś?
Tam, gdzie jest główna drabina. Znaczy wieża.
Jeszcze, jeszcze chuj, że na wieży, też po przeciwnej stronie zamku. Jedyna gra, która potrafi wkurwić nawet respem. To, to jest niesłychane, to jest, to jest mistrzostwo, arcydzieło smaku. Czy będzie gra, która mnie wkurwi kiedyś jeszcze bardziej niż Warband? No nie wydaje mi się. Gdzie ty jesteś? No mieliśmy się asekurować, kurwa.
No, a kuruj mnie właśnie, dlaczego cię tu nie ma?
No, biegnę dopiero, bo żebym się respił. W pizdowie. Na wigwizdowie. Dobra, zwaliłem mu tarczę. Jeszcze będzie baną. Dobra. To zrób sobie żywą tarczę, wiesz. No na tą panią.
Ała!
Wow, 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 ta pani nie jest taką zwykłą panią. Mogę się domyśleć po sukni. Że modziarz jebany.
Dobry gość jest.
No, bo jest pierwszy na, na serwie.
Hmm.
Hmm, trzeba było lepiej sprawdzić statystyki, to się na niego rzucili.
Na szczęście w swoich szeregach mamy lepszych ludzi niż u nich.
Pamiętasz jeszcze Bodartego z y, Dirt Meczu?
Nie.
Kurde, dziesięć deadów, z pancetka zabić.
Co się stało?
Sami kapka życia. Dobra, już idę na śmierć, bo nie chcę latać z kapką życia. I teraz oczywiście nikt mnie nie zabije. A jednak.
Coś mówiłeś?
<laughs>
No i konny. Kurwa.
E, tam bądź dumny, sam Albus Dumbledore cię zabił.
Dziesięciu chłopa, jeden konny. Tak fajnie wtedy uciekali.
<clears throat> trzy, dwa, jeden. I res.
Mleczny start.
<laughs> Pij mle pij mleko, będziesz wielki.
Stój, jestem za tobą. No stój, kurwo.
Jak ty kurwa do mnie mówisz? Jak ja ci zapier...
No bij. Ale bij w głowę.
<laughs> Nie. Bo fizyka tej gry jest zajebista.
O. No co, dawaj. Cykasz się? No tak, nie wiem, co się dzieje, bo jest dużo moich.
Nie, no to jakieś jaja. Wszyscy, którzy zginęli z naszych, leżą sobie spokojnie na tej desce. Ja jeden kurwa spadłem. Znaczy oczywiście po śmierci. Moje ciało się tak sturlało, je po ziemię. No co tam. Tak... Jezu, nie wierzę, że ręka może się aż tak wygiąć. O mój Boże, dobra. Taka jest chora. <clears throat> Znowu zgodziłeś się w głosowaniu?
Oczywiście, że tak.
Ja się nie zgłaszam, tylko jeśli...
Ping pięćset.
Ej tam, mały.
Więc teraz uwaga. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Spada.
Wychodzę.
Czek. Hmm.